19-latek wjechał samochodem w trzech mężczyzn, z których żaden nie przeżył. Pełnomocnik jednej z rodzin żąda dla niego 8 lat więzienia, a prokuratura roku w zawieszeniu na 3 lata. Do tego wypadku doszło w Bielinach pod Kielcami pod koniec lipca 2023 roku około 23 od swojej dziewczyny samochodem taty wracał 19-letni Bartosz Ł. Tego dnia bardzo intensywnie padał deszcz i jak tłumaczy sprawca wypadku, przejeżdżając przez miejscowość wyskoczył na drogę pies, dlatego on bardzo mocno odbił kierownicą w lewo, potem w prawo i doszło do dachowania samochodu, wybuchły poduszki powietrzne. On sam stracił przytomność i obudził się dopiero wtedy, kiedy wokół samochodu biegali krzyczący ludzie. To wersja tego chłopaka. Śledczy podają natomiast, że mężczyzna wpadł w poślizg, wjechał na chodnik i potrącił trzech mężczyzn w wieku 41, 44 i 45 lat. Z relacji świadków wynika, że dwóch z nich znajdowało się w rowie, a jeden z mężczyzn wylądował w żywopłocie. Na miejscu była prowadzona intensywna akcja reanimacyjna, ale ich życia nie udało się uratować. Kierowca Forda Focusa był trzeźwy i z drobnymi urazami trafił do szpitala. Prokurator oskarża kierowcę o umyślne przekroczenie prędkości o co najmniej 24 km na godzinę i niedostosowanie prędkości do panujących warunków na drodze i przez to o nieumyślne spowodowanie wypadku, w którym śmierć poniosło trzech mężczyzn. Bartosz Ł. nie przyznaje się do winy, ale odczuwa skruchę. Chciałem z całego serca przeprosić za cierpienie i stratę, jaką poniosły rodziny. Bardzo żałuję, że taka sytuacja miała miejsce. Bardzo przepraszam, to mówił w sądzie. Pełnomocnik jednej z rodzin domaga się maksymalnej kary, czyli 8 lat pozbawienia wolności, natomiast kielecka prokuratura proponuje 1 rok pozbawienia wolności, ale w zawieszeniu na 3 lata. I tu trzeba sobie zadać pytanie, dlaczego prokuratura chce go potraktować łagodniej i nie żąda dla niego kary bezwzględnego więzienia? Należy temu człowiekowi dać szansę, wyjaśnił w rozmowie z TVN24.pl prokurator Daniel Prokopowicz, to rzecznik prasowy Prokuratury Okręgowej w Kielcach. Prokurator wziął pod uwagę wszystkie okoliczności, jakie zaistniały w tej sprawie, w tym związane z osobą samego oskarżonego. Dotychczas był on niekarany, jest młody, ma dobrą opinię i wyraził skruchę przed sądem. Wyrok miał zapaść w miniony piątek, ale sąd poinformował o wznowieniu postępowania, aby uzupełnić materiał dowodowy o informacje o rekompensatach wypłaconych rodzinom ofiar przez ubezpieczyciela. Kolejna rozprawa ma się odbyć 6 listopada i trzeba przyznać, że sąd będzie miał naprawdę twardy orzech do zgryzienia, bo z jednej strony na szali faktycznie mamy śmierć trzech osób, ale z drugiej młodego człowieka, który tego dnia faktycznie jechał za szybko i popełnił fatalny błąd, ale jednak doszło tu do nieszczęśliwego wypadku, a nie celowego działania tego młodego chłopaka. Na koniec przypomnijmy, że zgodnie z polskim prawem za spowodowanie wypadku ze skutkiem śmiertelnym kodeks karny przewiduje od pół roku do 8 lat pozbawienia wolności.